Radio C K P I D E.
Dzień dobry Państwu. Dziś w Radiu C K P I D chcemy zaprosić do posłuchania kolejnej rozmowy z cyklu Biografie Ziemi Stanisławowskiej. Są to fragmenty rozmów ze starszymi Polakami mieszkającymi w Iwano-Frankiwsku i regionie. Każda z tych rozmów i opowiedzianych historii jest wyjątkowa. Tym razem swoimi wspomnieniami z okresu wojennego i powojennego dzieli się pani Jadwiga Marcenko z domu Krasowska, Polka urodzona w Kosowie na pograniczu Pokucia i Huculszczyzny.
tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty rok, trzynastego czerwca na Świętego Antoniego jestem rodzona. Ja miałam się pierwszy raz nazywać Antonina, a matka zapomniała, chrzestna. I pierwsze dała Jadwiga, bo u niej siostra była Jadwiga. I już tak to zostało.
A skąd pochodzi pani rodzina?
Z Kosowa, tu w tym domu. My tu się wszyscy rodzili, nas było pięcioro. Była siostra z dziewiętnastego roku, ale ona była najstarsza, bo ojciec był żonaty i żona zmarła na Wigilię. I dziecko zostało jedenastoletnie. Później ojciec się ożenił i jeszcze czworo dzieci. Janka była z trzydziestego czwartego, brat Stasiu był z dwudziestego siódmego, teraz jeszcze w Polsce żyje brat z trzydziestego pierwszego, no i ja trzydziesty czwarty.
Czym zajmowali się pani rodzice?
Rolnicy. Dużo ogrodu mieli i pracowali na polu.
A czas wolny jak spędzali?
No, jak niedziela była, to rano dzieci szli, starsi niby chłopcy szli do kościoła, a na sumy szedł ojciec, matka i ja. Ja i dzisiaj pamiętam w kościele, jak byli ławki, jak stali, jak ołtarz, wszystko pamiętam. Tylko ja musiałam cicho siedzieć w kościele, bo mama zawsze mi mówiła, bo ksiądz będzie bił. A ja w życiu wyrosła, ja bita nie była. Ja nie wiem, co to jest. Ni mąż mnie nie bił, nie wiem, co to jest bić żonę czy bić dzieci. A chłopcy byli bici. A ja siadałam na progu i płakałam. Mama mówi, czego ty płaczesz? A bo mnie cię boli. Albo Stasia, bo mnie cię boli.
A jakie są najcieplejsze, najmilsze i najbliższe sercu wspomnienia z lat dziecinnych?
No co, bawiliśmy się. Chłopcy znęcali się nade mną. Wzięli beczki, przewrócili dnem do góry, pod beczki mnie i sadu rzucali jabłkami. A później tu ojca siostra mieszkała, był dom taki przy drodze, to wujek przyszedł do domu, to dobrze przyszedł, bo ja już prawie co żywa tam była. Tam powietrza to nie było. A beczka nie była bardzo wysoka, gdzieś taka.
A oni nie rozumieli, że to jest niedobrze?
Nie. Oni byli starsi, a ja była mała. Oni się znęcali nade mną, bo ja się im przyzywała.
A jak pani ich nazywała?
Stachu, kura na dachu, portki na kominie, Stasiu pasie świnie. A Mieciowi przezywałam się, a Mikołaj robił koła, a Miecio sanie. Mikołaj jechał końmi, a Miecio psami. No to, to czego nie bić taką małą, niby znęcać się. Oni mnie nie bili.
Czy ktoś z rodziny brał udział w wojnie? Jeżeli tak, to w której i czy został odznaczony?
No kiedyś ojciec był na wojnie, ale to na austriackiej. To dawno było. Ojciec chciał się uczyć na księdza, a jego zabrali na wojnę, a już przyszedł z wojny, to już mówił, że był tam z dziewczynami, a to dawno nie tak jak teraz.
A jak wyglądało życie codzienne w czasie wojny i jaka atmosfera panowała na ulicach?
My byli wakowani pod Zablotowem. Ojciec miał taki wózek duży i mieliśmy krowy. I krowa ciągnęła ten wózek, co takie najważniejsze zabrali. A później gdzieś, gdzie była jakaś góra, to my pomagali tej krowie ten ciągnąć wózek i my byli pod Zablotowem wakowani.
Czy chodziła rodzina do kościoła? Jak wyglądała wówczas modlitwa msza święta?
U nas ojciec taki był, był naj, najdroższym człowiekiem chyba w Kosowie. Od maleńkich, że dziecko tylko zaczęło chodzić, już uczyli modlić się. Wszystkie modlitwy znaliśmy. Do kościoła w tygodniu chodzili, bracia do mszy służyli. A tak jak święto jakieś albo co, to ojciec mówi, o dzisiaj odpocznę. No, później nie było kościoła po wojnie, to później jak utworzyli kaplicę na cmentarzu, no i tam odprawiali tylko takie godzinki, o taki bo, a na Boże Narodzenie kolendy, a na Wielkanoc też piosenki wielkanocne. A później mówili, że tu jakaś polityka idzie w tej kaplicy, a ojciec ustąpił. Bo on taki był, że on nie z polityką, z niczym nic nie chciał mieć. Ale on strasznie religię umiał, lubił i uczył dzieci. I zawsze mówił, nigdy nie opuszczajcie Kościół i modlitwy.
A w jakim języku posługiwano się w domu i w jaki sposób reagowała miejscowa ludność na używanie języka polskiego na ulicy?
Jak przed wojną, to się wszystko po polsku rozmawiało. My nie umieli po ukraińsku nic. A kiedy matka posłała tu do sąsiadki, żeby pożyczyła jakąś, nie wiem, banki czy co, ona powiedziała, ta nic nie rozumiała i przyszła z nią i mówi do mojej mamy, bo mama nazywała się Albina, a ojciec Paweł. Mówi, Albina, powiedz, co malej, mala chce, bo nie rozumiała, co dziecko mówi. Ona się po polsku rozmawiała. Później wojna była już, a później te banderowcy byli, to w ogóle unikaliśmy polskiej Mowy. Ta starsza siostra, bo jej matka była Ukrainką, ta co zmarła na Wigilię, to uczyła mnie po ukraińsku się modlić, bo oni pierwszy pytali się, jak wchodzili, że dziecko, ona mówi, to ukraińskie. I ano modlić się, jak ty się modlisz? I ja tak, ojcze, Ojcze nasz, i wieruję Bogorodycy, ale tylko początki widziałam. A tak to ja nie umiałam tego. A teraz jak brat przyjeżdża, to po polsku my rozmawiamy. A czego mamy? Ja się teraz nie boję, jak jest kościół, tym bardziej.
Gdzie Pani zdobywała wykształcenie? Szkoła, uniwersytet?
Nie, ja tylko chodziła do szkoły.
A jak wyglądały wtedy lekcje i czas pozalekcyjny?
No wtedy dobrze, bo co, co, nie to, co teraz uczą. Ja nawet te z dzieciństwa ze szkoły pamiętam wierszyki niektóre teraz. Prawda, ja do polskiej szkoły półtora roku tylko chodziłam, za Niemiec. Później ta wojna była, no a później już chodziłam do ukraińskiej szkoły. To ja nie umiałam po ukraińsku pisać, to jak ja pisała Jadwiga, to ja pisała dziewięć, a później ogonek dawała. To było ja.
Jak wyglądało życie pod kątem podziału narodowościowego? Mieliście jakiś podział, że na przykład to jest Polak, to jest Ukrainiec, to jest to na przykład Żyd?
Czy były jakieś konflikty?
My nic z nikim nie mieli. Na przykład z sąsiadami nigdy się nie gniewali. I ojciec mówił, że najważniejsze w życiu z nikim się nie gniewać. I ja tak coś jestem czasem zła. Nie będę do niej rozmawiać. Na przykład sąsiadka. Rano wstaje, pyta się mnie, jak spała. Ja mówię, dobrze, a ty jak? Dobrze, no to już porozmawiali.
Czy była moda w Kosowie za czasów Pani młodości? Czyli tam sukienki, koszulki, bluzki?
W czym chodzono?
Wtedy spodni nikt nie chodził. Wtedy jakby było ktoś ubrała spodnie, to by, by się każdy śmiał. Ja jak szła przed Bożym Narodzeniem z ojcem do lasu po choinki, bo on przyniesie cztery, a mnie się nie jedna nie podoba. A na drugi rok pójdzie ze mną. To ja ojca spodnie ubierałam, bo śnieg duży. Teraz śniegu nie ma. A wtedy by ktoś był ubrał spodnie, to chyba by cały Kosów pokazywał palcami i śmiał się. Ja miałam sukienkę, ja prawda sama szyłam. Sama nauczyłam się szyć i przed Bożym Narodzeniem, to chyba w listopadzie, mówi, matka przyszła do domu z kaplicy tej i mówi, pójdziemy do kuzynki, aby tobie na Boże Narodzenie sukienki uszyła. Mama mówi, tam w pokoju materia stoi, w szafie. A ja poszła do pokoju, stoi, stoi, wracam, mówi, nie mam, ale ja nie szukam, bo ja już uszyła sobie sukienkę sama. Ale także ja jak szyła, to po trzy razy jedne szwy szyła, bo ja to nie rozumiałam, jak to trzeba szyć. No i mama mówi, jak tam w szufladzie jest materia. Taka w kratki, czerwona, tam granatowe.
A ja znów tu poszła do pokoju, stała za drzwiami, stoi, wracam i mówi, nie ma. Mama wstała, mówi, jak nie ma, jak ja tam położyła. Poszła, patrzy się, nie ma. Ale kiedy ona się patrzyła, bo to dawno były takie szafy, że szuflady były w dole. Ona coś patrzy się, a to widać spod czegoś na wieszaku taki kolor. Ona się patrzy, to sukienka. To ty nie mogłaś powiedzieć, że ty już była u Maryńki, aby ja była jej zapłaciła. To trzeba zapłacić jej. Mówię, nie będzie mama płacić, bo ja sama uszyła. To moja pierwsza była robota. No i ja później szyła i sobie, i ludziom, ale dawno to się chodziło w sukienkach, spódniczka, bluzeczka. Tak przeważnie, że jednego koloru było.
Czy pamięta Pani okres, w którym przebiegała repatriacja Polaków? Jak to się odbywało?
My też mieli wyjechać do Polski. No ojciec ten dom budował ciężko, bo wtedy z czego? Z rolnictwa. To, co sprzeda tam zboże czy co, to z tego budowali. No i już była tu fura, bo wtedy samochodów nie było, to chyba gdzieś, ja wiem, wojskowe może gdzieś były. No i już wszystko było załadowane na furze. Tu ojca siostra mieszkała, śniadanie jeszcze ona zrychtowała, ciocia Marynia zrychtowała nam śniadanie, bo już my nic nie mieli, wszystko było zapakowane. I ojciec wyszedł na dwór z mieszkania. I tak obrócił się i patrzył się na ten dom i stracił przytomność. Taki straszny żal dostał, że tak ciężko budował, tu zostawi, a jedzie nie wiadomo którędy. No i także jego zanieśli do mieszkania i on leżał w mieszkaniu dziewięć tygodni. Ale jakiś wojskowy lekarz był znajomy i ten wyleczył ojca. Taki jakiś szok miał, że jak tak, tak ciężko budować, a na koniec to wszystko zostawić. No i także rozładowali tą furę z tego wszystkiego, z tych paczek i już nie pojechaliśmy. A bracia, starszy brat pojechał, miał osiemnaście lat, jak z ciocią wyjechał do Polski, bo to było pięć sióstr u mojej matki. Była najstarsza ciocia Kasia, później ciocia Marynia, ciocia Magdzia, ciocia Rózia i matka Albina. Ciocia Rózia wyjechała, bo jedną córkę za Niemiec wzięli do Niemiec na robotę, Krzysi, bo była tam Janka, Marysia, Krzysia, Danusia i Lunka. To Krzysi wzięli do roboty, to później ciocia z tymi córkami wyjechała do Polski i ja nie wiem, jak ona popadła do tego wagonu, gdzie wieźli ludzie do Oświęcimia na te straty. Ale jeden pan, żal jemu było tych dzieci. I mówi, ja pomogę pani ucieknąć stąd. I jak pociąg stał, Ja nie pamiętam, jak to było, ale to ciocia opowiadała, że jakoś tak, że pomógł im się schować gdzieś, czy pod pociąg, czy nie, nie wiem jak to było. I ona z tymi dziećmi uciekła. I ona mieszkała w Bytomiu. Później starsza córka wyszła za mąż. Później ta Krzysia z Niemiec ich znalazła w Polsce, bo jakoś dowiedziała się z Kosowa, że rodzice są w Polsce, to ona już w Polsce szukała, znalazła. Później Danusia wyszła za mąż za kapitana, za wojennego, a Lunka w sobotę miało być wesele, w czwartek jechała z pracy z tym swoim prawie mężem, motorem. I także za rogiem ich dom był, a przed samym rogiem on wleciał do samochodu, to ona zginęła na miejscu, jemu oderwało nogi, jedną.
Jak wyglądały te ostatnie chwile w szkole, w domu, na dworcu przed wyjazdem rówieśników, znajomych do Polski?
To każdy wyjechał, czy w nocy, czy jak, aby nawet nikt nie wiedział, kiedy jadą, bo się bali, żeby ktoś na drodze ich nie zrabował i nie pozabijał.
Pani całe życie tutaj jest w Kosowie.
Tak, ja tu jak wyszła za mąż, to ja z początku nie mieszkałam tu, mieszkała w mieście.
Czy utrzymuje Pani kontakty z kolegami z dzieciństwa?
Pewnie, że tak, ale już prawie wszyscy poumierali. Te, co z nimi chodziła do szkoły, do komunii, to tylko zostało nas dwie. Ja i teraz pamiętam prawie wszystkich, kto jak się nazywał z komunii. No a ja miałam wtedy ile? W czterdziestym trzecim roku. Dziewięć chyba lat, albo osiem miałam.
A jakie jest ulubione miejsce Pani w Kosowie? Miejsce, do którego Pani lubi przychodzić?
Do kościoła. Ja, co ja pamiętam z dzieciństwa, jak maj był, to taka poduszeczka była i po dwie wstążki, cztery. To na cztery tą poduszeczki niosła, a ja zawsze niosła poduszki, a te wstążki dziewczynki. I z tyłu dwanaście dziewczynek rzucali kwiatkami. Chłopcy znów dzwonkami chodzili.
Co warto zobaczyć, będąc w Kosowie?
No to co, to wszystkie huculskie jakieś wyroby. To jak ktoś przyjeżdżał skądś, to jest tu taki w mieście dom, że tam różne są rzeczy i ubrania, i różne takie garnki.
Radio C K P I D E.
To była Jadwiga Marcenko z domu Krasowska z Kosowa i nasza kolejna biografia ziemi stanisławowskiej. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tej rozmowy. Z panią Jadwigą rozmawiały Taisa Strużańska, Anna Borkowska i Danuta Stefanko. Program dla Państwa poprowadził Andrzej Leusz. Do usłyszenia w kolejnych audycjach.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja.
Audycja radiowa wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.